Cześć, Szymon z tej strony, witam na moim kanale. Witam w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Tym razem powiem kilka słów o komiksie, mandze Chłopaki dwudziestego wieku, tom drugi od wydawnictwa Hanami. Naoki Urasawa przedstawia. Komiks ten wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bibliotece Głównej w Bielsku-Białej przy ulicy Słowackiego. Co mogę o nim powiedzieć? No, niestety rozczarowanie, po, przynajmniej dla mnie. To jest komiks, który mnie mocno rozczarował. Zaraz powiem dlaczego. Mianowicie pierwszy tom był dla mnie nierówny, ale zostawiał pewną nadzieję, że będzie ciekawiej, że mnie po prostu ta fabuła wciągnie. Stworzono, został intrygujący świat, który wydawało się, że będzie się fajnie, fajnie czytało. Tym bardziej, że słyszałem opinię, że im dalej w las, im dalej w serii, tym jest lepiej, tym ciekawiej. Tutaj zaczynamy w, oczywiście w punkcie, w którym skończyliśmy. Rzecz, która mi się bardzo podobała, czyli przedstawienie najważniejszych postaci, co też dało pewnego rodzaju takie skojarzenie, przypomnienie i, i wydawało się, że będzie super. Jest ten taki śliski typ, jest tajemniczy przyjaciel. Tylko że niestety czytając ten komiks, miałem wrażenie, że po pierwsze wątki zamiast się rozwiązywać idą gdzieś w bok i zaczynamy zboczać, zbaczać w różne tereny, które w ogóle mnie nie mają dla mnie żadnego powiązania z główną fabułą, chociażby ta, nie, ta nieszczęsna gitara. Po drugie, nie rozwiązywało to praktycznie żadnego problemu i robiło się za dużo, jakby za dużo grzybów naraz, za dużo grzybów w tym barszczu, za dużo wątków się pojawiało. Zamiast się rozwiązywać pewne historie, wyjaśniać, to mam wrażenie, że cały czas dochodzą kolejne rzeczy, kolejne postacie, kolejne wątki i w pewnym momencie przestało mnie to ciekawić, bo przestałem śledzić tą fabułę. Bo to, co mnie ciekawiło, miałem wrażenie, że to przestało mieć znaczenie. W pewnym momencie nawet była sytuacja taka, że nasz główny bohater miał mieć konfrontację z tym całym przyjacielem. No i niestety ta konfrontacja dla mnie była tak rozczarowująca, że no niestety. Smutno mi trochę z tego powodu, bo liczyłem, że ta historia, ta opowieść mnie wciągnie, a w pewnym momencie było tak, że chyba ostatnie pół komiksu, może jedną trzecią, nagle zaczęliśmy się zajmować w ogóle kimś nowym, kimś, kogo wcześniej nie było. Rozumiem, że to było celowe dołożenie postaci, ale ja chciałem wiedzieć, co się dzieje z tą główną fabułą. Nie mówiąc o tym, że Autor ma tendencję, lubi tak się bawić, przypuszczam, że wielu czytelników jest takich, którym taka forma odpowiada, w, w narrac- z narracją na różnych liniach czasowych, czyli coś, co się dzieje w dwudziestym pierwszym wieku, coś się dzieje w latach dziewięćdziesiątych, coś się, co się dzieje w przeszłości, jak są jeszcze dzieciakami. Ja tego generalnie nie lubię. Nie lubię takich, yy, takich sytuacji i w pewnym momencie już się troszeczkę zacząłem zastanawiać, czy my opowiadamy, czy główna, no powiedzmy, linia fabularna jest po, powiedzmy, tym całym zamieszaniu, potencjalnym zniszczeniem świata, czy tuż przed, bo raczej nie jest to główną linią fabularną to dzieciństwo, nazwijmy, tych bohaterów, szczególnie Kenjiego. No niestety, dlatego pod tym względem komiks mnie mocno rozczarował i mniej więcej od jedna trzecia do końca, od połowy, przestało mnie to angażować. Przestało mi się chcieć wiedzieć, co będzie dalej, czy mi się uda, czy się nie uda. No niestety, trochę mnie to roz-, mocno mnie to rozczarowało, nie trochę, mocno. Bo wszystko to, na co miało, obiecywało mi to, że będzie fajnie, będzie ciekawie, to w pewnym momencie zaczęło się to rozmywać strasznie. Podejrzewam, że ten twórca to nie jest mój ulubiony twórca mangi, bo na przykład strasznie mi się podoba saga winlandzka, która jest po prostu dla mnie fajne przedstawienie postaci. Fabuła ma, e, idzie z A punktu A do punktu B. Mamy po prostu postacie, które się trochę zmieniają. Musz, wiem, wiem, jakie ma nawet przesłanie tam. A w tym komiksie no, no niestety nie. I coś, co powinno być mega interesujące, czyli tożsamość przyjaciela, tego nazwijmy to ekoterrorysty, czy w ogóle terrorysty, przestało mnie obchodzić. Co mnie bardzo rozczarowało. Niemniej jednak wierzę, że są postacie, są, znaczy postacie, są osoby, dla których ta manga może być fantastyczna, bo rysunki są bardzo dobre, dynamika jest, tylko jeżeli kogoś ta fabuła zainteresuje, no to się będzie czuł świetnie. Ja niestety nie jestem tą osobą, co mnie troszeczkę boli, ale cóż, po prostu nie będę czytał ciągu dalszego. Jeżeli wy jesteście fanami, ja to rozumiem po prostu. To jest manga dla specyficznych odbiorców o specyficznej tematyce i w specyficznym stylu, pisana w moim odczuciu. Ten styl do mnie nie dociera, aczkolwiek jestem przekonany, że dla wielu osób dociera i takim, jeżeli ty jesteś taką osobą, to życzę ci przyjemnej lektury i cieszę się, że tobie się podoba. Z mojej strony to by było tyle. Napiszcie mi w komentarzach, czy jesteście bardzo zadowoleni z tej mangi, czy to jednak nie dociera do was. Jestem ciekawy waszego zdania. Trzymajcie się. Cześć.